Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Mamy dzisiaj drugiego maja, czwartek, e, zbliża się godzina dziewiętnasta, e, święto e, flagi. No i w związku z tym, że jest majówka, to jest niestety dużo kontroli na drogach. Dlatego przyszedł czas na piwo bezalkoholowe, a dzisiaj mam dwie takie propozycje. Obydwie z Żywca, e, białe, czyli pszeniczne z nutą kolendry bezalkoholowe oraz sesyjną I P A również bezalkoholowe. Białe jest ważone od dwa tysiące dziewiętnastego, tak samo jest z I P ą. Oczywiście mowa o bezalkoholowych wariantach. Białe jest z nutą kolendry. Barwa jeden na cztery, goryczka jeden na pięć. Spożywać w temperaturze cztery do sześciu stopni Celsjusza. Skład: woda, słód pszeniczny, słód jęczmienny, aromat naturalny, chmiel, ekstrakt z chmielu kolendra. Spożyć do dwudziestego trzeciego listopada dwa tysiące dziewiętnastego. Tak się on prezentuje. Podobna etykieta do y, zwykłego białego, tylko że jest więcej wstawek niebieskich, które są generalnie y, znakiem charakterystycznym piw bezalkoholowych. Kapsel, y, tak jak do piw bezalkoholowych, błękitne Ż. O. Natomiast do I P y chmielowe i aromatyczne bezalkoholowe, yy, amerykańskie chmiele, temperatura spożycia dziewięć dwanaście, goryczka trzy na cztery, barwa dwa na cztery, chmiel, ekstrakt z chmielu, kolendra, słód pszeniczny, słód jęczmienny, woda. Yy, pierwszy raz widzę, żeby ktoś dodawał do I P y kolendrę, ale okej. Spożyć do piętnastego października dwa tysiące dziewiętnastego. Ze względu na nie za dobre warunki, jeżeli chodzi o szkło, do I P y wykorzystam taką oto klasyczną literatkę, która jest kijowym rozwiązaniem, ale dobra. A do pszenicznego taki oto elegancki słoiczek po... a nie wiem po czym, dobra. Uznajmy, że po przecierze. Obydwa są obecnie w temperaturze około piętnastu stopni, czyli powinny być dobre do degustacji. Tak wybrałem, żeby były dwa, którym w miarę normalna temperatura nie przeszkadza. Cena obydwu to około cztery złote czterdzieści dziewięć groszy plus pięćdziesiąt groszy kaucji za każdą butelkę. Tu nic nie ma, dobra, lejemy. U! Trudno, matka ziemia też coś musi dostać.
I najpierw zdegustuję, myślę, pszeniczne, a potem I P A, nie ze względu na alkohol, którego tu nie ma, tylko ze względu na e, moc wrażeń smakowych. Mam nadzieję. Spójrzmy, jak to wygląda. E, pszeniczny kolor, e, zmętniony żółty, ale całkowicie, no nie, ono jest troszeczkę zmętnione, ale e, no taki jak kompot z jabłek kolor. Piana całkiem ładna, drobniutkie pęcherzyki. Trzyma się. Przy I P ie barwa nutkę ciemniejsza niż w przypadku w przypadku tego białego. Również nieco zmętnione, takie dosyć wodniste. Barwa, średnie pęcherzyki też całkiem ładnie się prezentuje. Teraz aromaty. Banany, ale takie dosyć przejrzałe. Goździki. Trochę cynamonu. Trochę taka, hmm, nie wiem, brzoskwinia, morela. Ciasteczko takie śmietankowe. Trochę kolendra, taka ziołowość. Ładnie pachnie, chociaż trochę sztucznie jak na Weizena. No i pa. Podejrzewam, że pewnie nie sięgnęli do zestawu Citra, Amarillo, Chinook, yy, Centennial i Ekuanot. No, trochę orzeźwiające, trochę cytrusów, nieco chmielowości, ale jednak przebija się słodowość, taka słodkość yy, jęczmienna na pierwszy plan. Może te szkła nie są dobre do degustacji, natomiast yy, nie są najgorsze ze względu na to, że mają małą średnicę i yy, się zapachy nie rozchodzą wszędzie dookoła. No dobra, degustujemy. Pszeniczne. Wasze zdrowie.
No jest po prostu pustka. Tak jak w przypadku, znaczy w ogóle pszeniczne powinno być gładkie, ee, lekko pszeniczne właśnie w smaku, lekko śmietankowe, waniliowe, bananowe, takie no po prostu fajne. Yy, dosyć pełne, dosyć sycące, lekko kwaskowe. To jest, poza tym, że jest lekko słodkawe, yy, całkowicie wodniste i zupełnie, zupełnie niesycące, tym bardziej, że normalnie alkohol powoduje trochę podbicie tego, tego sycenia. Tutaj alkoholu nie ma, więc jest tym bardziej puste. Nie mam pojęcia, z jakiego ekstraktu jest robione, pewnie z dziewiątki albo z ósemki. Pod tym filmem może wrzucę linka do jednego ze swoich filmów zrobionego rok temu e, o e, piwie pszenicznym alkoholowym i bezalkoholowym z Kauflanda, e, nie, robionym w Niemczech. I to ono bardzo podobnie smakuje właśnie do tego bezalkoholowego Weizena z Kauflanda. Piana całkiem ładnie osiada. Nie jest wcale tak źle. I P A. I P A e, sesyjne ja już kiedyś piłem w wersji alkoholowej z żywca. Nie powaliła mnie. O, ten zapach teraz, jak się trochę ogrzało, to jest taki pomieszanie e, słodu jęczmiennego i mięty pieprzowej. To nie są cytrusy, to nie jest żywica, to jest mięta pieprzowa. Takie podobnie pachniał miś Wojtek. No to dobra, do dzieła. I tutaj właśnie mamy do czynienia znowu z kolejnym bezalkoholowym. Cechą charakterystyczną dla piw bezalkoholowych jest to, że są one puste, wodniste, nie ma w nich ciała, życia, pełności, mm, gęstości, jeżeli można tak powiedzieć. Nie ma w nich, jakby to powiedzieć, one smakują jak, jak napój, a nie jak piwo.
I nawet jeżeli jest to styl mocno chmielowy typu I P A czy A P A, to mamy do czynienia cały czas mm, z brzeczkowym produktem, który bardziej smakuje słodem, yy, ziarnem, płatkami kukurydzianymi, yy, taką, nie wiem, wodą yy, z musli rozmoczonym, rozmoczoną yy, z musli, yy, a nie piwem. Nawet jeżeli tam są chmiele innych, yy, inne niż polskie. To mimo wszystko dalej smakuje to wodniście i bardzo słabo. Piana. Tą I P bym umieścił tak ciut poniżej jeden na sto, ponieważ jeden na sto jest piwem jednak niskoalkoholowym, ma ten procent alkoholu i on wbrew pozorom całkiem sporo zmienia niż yy, przy zero zero. Tym bardziej tam jest dla gładkości dodany yy, płatki owsiane. Również yy, jest to American Pale Ale, a nie yy, tak jak w tym przypadku India Pale Ale, więc no cóż. Tak jak widzicie, pijalność tego piwa jest taka sobie. Głowy nie urywa, innych części ciała też nie. Yy, obydwa takie piwa kosztują cztery pięćdziesiąt plus pięćdziesiąt groszy za butelkę, czyli jesteście w plecy jakąś, jakieś dziesięć złotych przy takich zakupach. Yy, czy opłaca się, to już zostawiam do waszej yy, decyzji. Moim zdaniem niespecjalnie, bo jeżeli już macie tę majówkę i macie kilka dni urlopu, to macie też prawo wychylić kilka piw z alkoholem. No chyba że jesteście w sytuacji, że jesteście jedyną osobą, która akurat prowadzi auto albo opiekuje się dziećmi, więc wtedy, no niestety, ale wtedy lepiej może w ogóle nie sięgajcie po piwo. Nawet bezalkoholowe, bo bezalkoholowe was no po prostu rozzuchwali i będziecie chcieli sięgnąć po takie zawierające procenty. Z mojej strony byłoby to na razie tyle. Jeszcze może jakieś filmy ze wsi, z majówki się pojawią. Za kilka dni yy, wracam do Katowic. Yy, no a od trzynastego maja yy, przez tydzień będę we Włoszech północnych, yy, więc może z tych północnych Włoch pojawi się coś ciekawego, jakieś może wino białe, może jakiś cydr, może jakiś yy, fajny alkohol, a piwo jeżeli się pojawi, yy, to yy, znajdzie się na kanale. Z mojej strony to na razie tyle, do usłyszenia i dobrej pogody yy, na trzeciego maja. Na razie, cześć.